To nie jest kwestia stałej wiedzy, tam ciągle się coś dzieje, coś się rozwija, dowiadujesz się nowych rzeczy i nie możesz się zatrzymać, więc to jest chyba najlepsze. Inaczej postrzegam możliwości dla biznesu, bo to, że jak wchodzę do firmy jakiejś, której buduję jakąś strategię, zaczynam od danych. Jakie masz dane, co z nimi zrobisz, jakie przetworzysz, to teraz wiem, że mogę z nimi zrobić więcej i są inne możliwości. Otworzyło to mi nowe drzwi. A jeszcze jedna fajna rzecz, że zobaczyłam, że dane można inaczej prezentować. To jest takie niby proste, trywialne, a zawsze używasz tych samych właściwie wykresów i bazujesz na tych samych rzeczach, a tu nagle się okazuje, że można to zrobić lepiej i ciekawiej. Także bardzo dobrze, bardzo dużo ciekawych rzeczy się dowiedziałam. Dużo to zmieni w moim życiu. Dzięki Marii mogę teraz dokonać pewnej zmiany w moim życiu. Weszła w moją głowę nowa wiedza i to będzie zmiana, która będzie polegała na tym, że wyjdę z rynku polskiego na rynek międzynarodowy, gdzie będę mogła wykorzystać swoją wiedzę biznesową i ją skrzyżuję z wiedzą, którą otrzymałam tutaj na kursie. Wiedza jest podana w sposób bardzo czytelny. To znaczy, że jeżeli nie jesteś programistą i niekoniecznie wiesz, co znaczy kodować, to i tak jest to tak wytłumaczone przez Marię, że nie możesz nie zrozumieć materiału, który jest ci przekazywany, a wcale nie jest to materiał prosty, to jest coś zupełnie nowego, to jest inna przestrzeń, inny świat. I ja uważam, że to jest największa wartość tego kursu, bo idąc na kurs z zakresu informatyki, programowania, myślę, że wielu menedżerów, którzy zajmują się strategią, wdrożeniem różnego rodzaju produktów na rynek, by się poddało. No a tutaj nie ma takiej opcji, nie poddasz się. Community, czyli społeczność, która się tworzy i która jest właściwie utworzona przez Marię, bo ja oczywiście zyskałam tej wiedzę jakąś. Dla mnie to jest podstawa, która dopiero jest do rozwoju. I to community da mi możliwość. Moje hobby, ja uwielbiam się ruszać, tak? Generalnie to chyba wiąże się z tym, że lubię zmianę, zmianę jako zmianę, więc moje hobby też jest ruchowe, to jest sport. I wiąże się błędnie z tym, co planuję zrobić, czyli mój świat się mocno zmienia w momencie, kiedy wchodzi coś nowego i uważam, że to wpłynie bardzo mocno na moje życie, bo zrobię kolejny krok. Cześć, mam na imię Milena, nazywam się Gurgul Średniawa, obecnie prowadzę własną działalność, w sumie już kilka dobrych lat, no i to jest związane z budowaniem strategii w firmie.